Witaj, chciałbyś poznać wiadomości, zanim poznają je inni? Odpisz tak, aby subskrybować kanał sześćset szesnaście.
Tak?
Subskrypcja aktywowana.
I co teraz?
Czekaj na wiadomość.
Jaką wiadomość? Halo! To jakiś scam? Będą mi teraz wysyłać reklamy garnków?
Dziś o trzeciej piętnaście Ania powie ci, że cię kocha.
Co? Jaka Ania? Skąd macie mój numer? I jej imię? To jakiś chory żart. Ania, śpisz?
Nie, a co?
Nic, tak tylko pytam.
Jest prawie trzecia w nocy, Kuba. Czemu nie śpisz?
Pracuję. Grafiki same się nie zrobią.
Myślałam, że miałeś dzisiaj wolne.
Musiałem wziąć dodatkowe zlecenie. Potrzebuję kasy.
Wszystko w porządku?
Tak, jasne. Po prostu dostałem dziwnego es em es a.
Jakiego?
Nieważne, głupota, jakiś spam.
Okej, skoro nie śpimy, to chcesz pogadać?
Pewnie, o czym?
O niczym konkretnym, o nas.
O nas?
Tak, pamiętasz, jak poznaliśmy się na studiach?
Jasne, że pamiętam. Wylałaś na mnie kawę na korytarzu.
To był wypadek i odkupiłam ci tę kawę.
Wiem, to był najlepszy początek przyjaźni w historii.
Przyjaźni, właśnie.
Coś nie tak?
Nie, wszystko tak. Myślałam ostatnio dużo o tym, jak minęły te wszystkie lata i o tym, że jesteś jedyną osobą, która jest przy mnie bez względu na wszystko.
O czym? Ty też jesteś dla mnie najważniejsza, wiesz o tym.
Wiem,
Więc o co chodzi? Brzmisz dziwnie.
bo to jest dla mnie trudne.
Ania, możesz mi powiedzieć wszystko.
Wiem, Boże, nie wiem, jak to powiedzieć.
Po prostu powiedz.
Kuba, ja, ja cię kocham. Kuba, powiedziałam coś nie tak? Wiedziałam, że to zepsuję, przepraszam, zapomnij o tym.
Nie. Czekaj. Która jest godzina?
Co? Jaka godzina? Co to ma do rzeczy?
Ania, proszę, która jest godzina?
Trzecia piętnaście.
O mój Boże.
Co się dzieje? Przestraszyłeś mnie.
Ania, ja, ja też cię kocham.
Naprawdę?
Tak, od dawna. Tylko bałem się cokolwiek powiedzieć, żeby nie zniszczyć naszej przyjaźni.
Ja też się bałam, więc to dobrze?
To wspaniale, ale też przerażające.
Dlaczego przerażające?
Bo ja o tym wiedziałem.
Jak to wiedziałeś?
Ten es em es, o którym ci mówiłem, to nie był spam.
Tak?
Dostałem wiadomość z numeru sześćset szesnaście. Napisał mi, dziś o trzeciej piętnaście Ania powie ci, że cię kocha.
Żartujesz sobie ze mnie?
Nie, przysięgam.
To jakiś twój kolega cię wkręca, a ja dałam się nabrać.
Nikt nie wiedział, Aniu, nikt.
Więc skąd oni...
Nie wiem.
I ty mi mówisz, że mnie kochasz tylko dlatego, że dostałeś jakiegoś głupiego es em es a?
Nie, kocham cię od lat, ale twoje wyznanie, ono się sprawdziło. Co do minuty.
To przypadek, zbieg okoliczności.
Może...
Na pewno.
Czekaj.
Co znowu?
Nowa wiadomość?
Od nich?
Tak.
To nie był przypadek.